Prawidłowa, ale jaka powinna być wasza reakcja w tym temacie? Jak powinniście się zachować, zareagować w stosunku do niej? Bo taką sytuację przeżył każdy facet, który coś ma do powiedzenia na temat kobiet. Nie spotkałem takiego faceta, <laughs> który by takiej sytuacji nie przeżył. Faceta, który ma coś tam do powiedzenia na temat kobiet. Moje takie skromne zdanie to zapytać, dlaczego twój stan jest zmieniony, dlaczego tak się tak dziwnie nagle zaczęłaś się zachowywać i wyjaśnić tą, yy, tą po prostu tą sprawę. Bezpośrednio od razu. Jeżeli zawsze będą dwie opcje. Kobieta może pociągnąć ten stan, zobaczysz, się mocno wkręciłeś i